No ale w tamtym czasie też poznałam Daniela i okazało się, że Daniel szuka miłości w życiu, szuka dziewczyny i stąd jakby wyszedł pomysł o tym, żeby zrobić film o, o Danielu. Dlaczego w rowach? Bardzo marzyliśmy o tym, żeby nasz film miał taką jakby spójność, zamknięcie jakiegoś miejsca i czasu, żeby to się działo jakby w jednym czasookresie i dlatego zrobiliśmy to na koloniach, które mają jakby też taką samą, no, swoją dramaturgię, że się zaczynają i kończą, więc yy, też bardzo chcieliśmy kręcić film przez dwa tygodnie ciągiem, a nie przez parę miesięcy, gdzie te dni zdjęciowe są porozrzucane, żeby jakąś taką energię zachować.
Czyli zaczęło się od, od pomysłu opowieści o miłości w taki dość, rozumiem, niekonwencjonalny sposób, tak? To znaczy, dlaczego szukałaś tej opowieści właśnie wśród osób niepełnosprawnych intelektualnie?
Szukałam tego wśród osób niepełnosprawnych intelektualnie, dlatego że przeczytałam w ogóle artykuł w gazecie, gdzie um, takie osoby rzeczywiście chciały wziąć ten ślub. No i wydawało mi się to świetnym tematem na film, ponieważ z jednej strony mamy ludzi, którzy potrzebują miłości, to jest taka bardzo naturalna potrzeba, z drugiej strony mamy świat, ich rodziców i tak dalej, i tak dalej, e, którzy w jakiś naturalny sposób stoją w opozycji do tego, bo no dobra, wezmą ślub i co dalej? Urodzą im się dzieci, ktoś się tymi dziećmi zaopiekuje, jakby no jest tu taki bardzo naturalny dramat i mam wrażenie, że łatwo zrozumieć jedną i drugą stronę. Nie ma dobrych rozwiązań.
No, te rozmowy, które tutaj słyszymy w tym filmie, to faktycznie są takie <laughs> rozmowy, które, które wszyscy prowadzą, tak? To są takie to zastanawianie się, a dlaczego ktoś nie odbiera, to, to czy może na przykład odbierze, albo kiedy wreszcie wydarzy się ta wielka miłość i czy ona się w ogóle wydarzy i jak długo musimy czekać na tę wielką miłość. Powiedz mi, jak ty z nimi pracowałaś? To ty im powiedziałaś, że chcesz um, robić film o, o miłości i rozumiem, i, i tyle, i rozmawiajcie, tak?
To znaczy tak, jakby jeżeli chodzi o taką wiedzę, którą mój bohater Daniel miał przed filmem, no to wiedział, że jakby chce powiedzieć o nim i o tym, jak próbuje jakby zdobyć Maję, bo oni już byli razem, ale na chwilę się rozeszli.
No i tak naprawdę film powstał na podstawie scenariuszy, także nie wiem, sześćdziesiąt procent scen jest prosto jakby ze scenariusza, ale to jakby no, nie, nie pracowałam nad dialogami, tylko raczej nad tematami, które chciałabym mieć w tym filmie i no, rzucałam tematy, a oni jakby już według siebie je podłapywali.
Jeśli um, możemy coś powiedzieć na temat właśnie tego, jak te zdjęcia powstawały, jeśli możesz coś opowiedzieć więcej, poza tym, że, że, że to były te, ten dwutygodniowy okres zdjęciowy, w jaki sposób oswajaliście tę grupę po prostu z kamerą, czy w ogóle w jaki sposób to się odbywało?
Znaczy oni nie są jacyś e, trudni do oswojenia, to są bardzo otwarci ludzie i no już na dokumentacji można powiedzieć, że my się zaprzyjaźniliśmy z większością tych osób. A oni nas od pierwszego dnia bardzo tak życzliwie przyjęli do grona swoich znajomych i przyjaciół. Do tej pory tak, tak, tak uważają, my, to też, my też tak uważamy. Także to, nie, to w ogóle nie był problem, żeby oswajać ich z kamerą. Oni bardzo naturalnie się zachowują przed kamerą. Problemem było jedynie to, żeby z tą kamerą trochę dalej stanąć, dlatego że e, oni są po prostu tako, te, takimi też trochę dzieciakami z taką dużą energią i, i bardzo tak mocno reagowali na to, że my jesteśmy blisko, więc my musieliśmy starać się trochę dalej tylko, tylko być, żeby oni po prostu swoim tym, tym życiem e, się zajęli bardziej i wtedy ich tak troszkę, że tak powiem, podglądać.
Daniel i reszta bohaterów to są, poprawcie mnie, jeśli się mylę, to są aktorzy Teatru dwadzieścia jeden, tak? Może powiemy trochę więcej o tej, o tej grupie, bo oni dość dużo teraz występują w, nie tylko w Warszawie, ale w całej Polsce, więc, um, ale może nie wszyscy wiedzą, o co chodzi.
No więc Teatr dwadzieścia jeden to jest teatr prowadzony w Warszawie. Występują tam bodajże, to znaczy osoby jakby z zespołem Downa i także jest chyba kilku autystyków. Nie wiem, prowadzi go Justyna Sobczyk, także w imieniu Justyny Sobczyk zapraszam na spektakl.
Czy Państwo macie pytania jakieś do twórców? To sekundę.
Dzień dobry. Ja muszę powiedzieć, że jestem, nie wiem, trochę skonfundowany. Zazwyczaj idąc na krótki metraż nie sprawdzam, na co idę, daję się twórcy zaskoczyć i widząc tematykę jakby z góry założyłem właśnie, że to będzie dokument. Jednak później parokrotnie się to zmieniało, a wychodząc jakby ze, z, z pokazu, to byłem przekonany, że jest to fabuła, bo teraz usłyszałem od pani, że nie wiem, był scenariusz, to nie wiem, może ja to trochę jednak się mylę, ale czy, czy dokument może mieć scenariusz?
No myślę, że jak najbardziej tak. Wydaje mi się, to znaczy przynajmniej moja szkoła mnie tak uczy, że każdy film powinien mieć scenariusz.
Z tym, że no scenariusz, jak rozumiem, są jakieś założenia, czyli jakby dokumentujemy ludzi, ale jakby mamy jakieś założenia, jak będą, nie wiem, przebiegały ich rozmowy, jak będą wyglądały poszczególne sceny. Nie jest to tak, nie wiem, że idziemy po prostu z kamerą i chcemy pokazać coś, co tam się dzieje. Nie, nie wiemy, co będzie za chwilę, prawda?
To znaczy myślę, że akurat wiele rzeczy można było założyć i w jakiś sposób zainscenizować. Mi jest takie podejście zagęszczania rzeczywistości bardzo bliskie, żeby jednak jakby można byłoby pewnie ten film nakręcić przez rok i wydarzyłyby się podobne rzeczy, a można byłoby jakby zainscenizować jakoś tą rzeczywistość, sprowokować i one mogły się tam wydarzyć. No nie wiem, jakby...
No właśnie, bo jest to chyba w pewien sposób taki no, nietypowy dokument. Jest bardzo duża rola montażu, bardzo niektóre takie ujęcia, powiedzmy, nie wiem, bardziej takie wysmakowane. Nie wiem, widziałem też, że niektóre sceny bodajże dwoma albo i trzema kamerami z różnych ujęć kręcone.
A dziękuję, ale nie.
Także nie wiem, czy niektóre sceny, no nie wiem, na plaży mi się wydaje, że raz bohaterowie od tyłu, raz od przodu, wypowiadając powiedzmy jedną kwestię, więc nie wiem, czy te sceny były kręcone dwa razy, czy tak kamery udało się, nie wiem, po kątach ustawić, żeby wzajemnie siebie nie widziały.
No to nie były trzy kamery, tylko to były moje trzy, cztery albo pięć nóg. Po prostu biegałem tam w kółko i chciałem po prostu to tak zarejestrować, żeby nie było nudno, no. A to nie była jedna rozmowa, tylko oni toczyli tam kilka dyskusji, no to się fajnie udało zmontować i tyle, nie?
Tak.
Czy nie uważa pani, że to powiedzmy może tak zahaczać trochę o fabułę, że jednak taki, nie wiem, dokument fabularyzowany, no i nie wiem nawet jak to nazwać.
Nie, myślę, że jak najbardziej. To znaczy odpowiadając na pana pytanie, jeżeli coś przegapiliśmy, nie wiem, wiedzieliśmy, że na przykład wydarzyła się taka rozmowa między mną a Danielem, że właśnie powiedział, że bardzo chciałby mieć dzieci, ale nie może, ponieważ ma zespół Downa. I to się wydarzyło jakby już na tym obozie, to, to nie było wpisane w scenariusz, ale nie miałam przy sobie kamery, więc jakby robiłam wszystko, żeby tą rozmowę móc jeszcze raz nagrać, więc to nie jest rzecz, która jest jakby z mojej głowy, tylko wydarzyła się w rzeczywistości, ale nie miałam jak tego zarejestrować i no nie wiem, jakby prosiliśmy ich czasami, żeby przeczytali dwa razy ten wiersz zamiast jeden raz, żeby móc to po prostu lepiej, ciekawiej nagrać. A myślę, że jakby często się zaciera między granica dokumentem i fabułą, ponieważ jakby nawet jeżeli w żaden sposób nie ingerowalibyśmy w tą rzeczywistość, no to jakby samym montażem zawsze wybieramy sobie jakieś kawałki z tej rzeczywistości, co tworzy już jakąś kreację.
Dziękuję.
Bo ja mam takie pytanie, bo y, czyli to było kręcone podczas jednego obozu, y, czyli dokumentacja wtedy przebiegała y, jak y, też na jakimś obozie, czy y, dokumentacja do tego projektu? A drugie moje pytanie od razu zadam, czy Daniel widział ten film i czy jak widział, to jak zareagował?
To znaczy nie, jakby dokumentacja polegała na tym, że jakby spędzaliśmy po prostu z Danielem czas przed obozem. Tak naprawdę nie byliśmy wcześniej na żadnym innym obozie, pewnie by nam się to przydało. A jeżeli chodzi o reakcję Daniela, no to szkoda, no szkoda, że go tu z nami nie ma, bo pewnie by skradł cały tutaj <laughs> cały występ. Ale tak, bardzo mu się podobało i cieszę się, że ten film powstał.
Czyli to, co jakby się działo na obozie było, yy, znaczy udało ci się jakby cały ten scenariusz zrealizować, bo jakby to też mnie interesuje, bo to jest takie trudne, znaczy jak się nie zna jakby danego miejsca, napisać scenariusz i potem go realizować. Jakby też stoję z takimi podobnymi problemami. Jakbyś mogła więcej o tym powiedzieć.
No tak, jakby praktycznie ich cały, cały dzień był zawalony takimi podpunktami w obozie, że teraz mamy dyskotekę, teraz nie wiem, idziemy na lody, a teraz na pizzę. No ale jakby każdego dnia był taki czas, który mieli wolny i który mieliśmy, mogliśmy wykorzystać właśnie dla siebie, żeby realizować także te sceny, których nie ma w podpunktach obozu.
Mhm.
Już do pani biegnę.
Ja, ja jeszcze tylko tak y, chciałam zapytać, uzupełniając, y, czy ta y, praca to była taka na bieżąco towarzysząc y, tym bohaterom i jak coś się tak wymykało, dajmy na to, i nie wpisywało, to wtedy państwo ingerowaliście i prosiliście o, y, nie wiem, trzymanie się tego tematu, czy, czy nie? Czy po prostu no, tak chodziliście krok w krok i, i wyłapywaliście potem to, co trzeba?
No nie, jakby <laughs> jeżeli toczyła się jakaś rozmowa i prosiliśmy ich jakby o coś, żeby, nie wiem, porozmawiali na dany temat, no to, to już szło jakby swoim torem, ale czasami się zdarzało tak, że jakby prosiliśmy ich o to, żeby porozmawiali o tej konkretnej rzeczy, a nie o innej.
Jak?
Czy jeśli mogę się wtrącić w tę dyskusję, bo to w ogóle jest chyba ciekawa dyskusja na temat te, tego, na ile dokument jest po prostu wykreowaną wypowiedzią reżysera. Znaczy, jeśli nie jest, to jest po prostu ustawieniem kamery na ulicy bez żadnego montażu, czyli bez żadnej ingerencji tutaj reżysera, prawda? Zresztą No po prostu dokument nie jest obiektywnym zarejestrowaniem rzeczywistości. Nie wiem, czy, czy, czy się z tym zgodzicie. No jest to jednak wypowiedź reżyserska.
No absolutnie, to znaczy ja się z tym zgodzę, no bo nawet jeżeli stawiamy obiektywnie kamerę na ulicy, no to stawiamy ją tam, a nie tam, a nie na innej ulicy albo w innym mieście, więc to zawsze jest jakiś rodzaj kreacji. Używamy tej kamery i tych obiektywów, a to działa tak, a nie inaczej, więc jakby to zawsze jest jakiś rodzaj kreacji.
Aczkolwiek jeśli mogę sobie pozwolić na, nie wiem, dopowiedzenie tych pytań z sali, bo to oczywiście nie było tak, że wy pisaliście te dialogi, tak, że wy wkładaliście im po prostu nie ich słowa w usta.
Nie, absolutnie nie, nie wkładaliśmy im tego, czego, nie wiem, o czym wcześniej nie rozmawiali albo czego wcześniej nie, nie powiedzieli. To są jakby ich...
Albo czego by, wy byście oczekiwali, tak?
Tak.
Jest taka nowa moda, że pokazuje się bohaterów, którzy do tej pory w kinie byli zapomniani albo ignorowani wręcz przez film. To oczywiście sprawił film Nietykalni i chodzi o tych, którzy są dotknięci jakąś ciężką chorobą albo mają jakąś, jakąś skazę taką. I ten film się wpisuje w taki nowy nurt i myślę, że dobrze, że, że filmowcy w Polsce się zainteresowali tym tematem. Natomiast no, z tego, co widziałem na ekranie, to wydaje mi się, że uciekło w tym filmie mimo wszystko to, co jest najważniejsze, to znaczy to wyobcowanie, wykluczenie tych, tych bohaterów, że to jest jakby taki temat, który no, wymaga podjęcia y, rozmowy na właśnie ten bardzo przykry i wręcz bolesny problem. Czy jest taka nadzieja, że kiedyś może powrócicie do tego i żeby pokazać to jeszcze bardziej ekspresyjnie? I w ogóle jak tacy, to jest takie pytanie trochę techniczne, trochę, trochę psychologiczne, jak, jak tego typu ludzie reagują na propozycję, żeby wystąpić przed kamerą, jak ich otworzyć, jak się do nich zbliżyć, bo to jest ciekawe doświadczenie poza tym.
To znaczy my też jakby odpowiadając na pana pierwsze pytanie, um, założyliśmy, że chcemy zrobić film o miłości, a nie o wyobcowaniu, bo wtedy pewnie inne rzeczy po prostu byśmy pokazywali. A um, jeżeli chodzi o drugą kwestię, um, to znaczy no, trzeba być szczerym, w sensie mam wrażenie, że e, jakby Osoby z zespołem Downa, przynajmniej te, z którymi ja się spotkałam, są tacy bardzo specyficzni, to znaczy bardzo um, odbierają sygnały od drugiego człowieka i także sami jakby w sobie bardzo ekspresyjnie, emocjonalnie reagują, no i trzeba być po prostu szczerym i mieć jasne intencje i jakby mówić wprost, tak jak do każdego człowieka, z którym chce się jakby złapać kontakt.
Ja jestem tu z grupą dzieci, uczniów, no młodziutkich, bo jedenaście dwanaście lat. Oni się wstydzą zadać pytania, to jeszcze nie ten moment, ale myślę, że bardzo ładnie zostało pokazane, jak dobrze ta grupa, która no przyjechała chyba na wypoczynek, jak oni się dobrze ze sobą czuli. Ja nie wiem, czy to by, były dzieci znające się wcześniej, czy, czy nastolatkowie znający się wcześniej, czy, czy oni się tam poznali, bo to bardzo ładnie tam właśnie, czy w tym pokoju, takie ładne sceny, bo pan mówił o, o problemie no, tego wyalienowania, ale to z tego naszego świata. Natomiast oni w swoim świecie czuli się moim zdaniem bardzo dobrze, doskonale. Tak jak i my też mamy kręgi swoje, znajomych, także myślę, że tutaj ładnie ujęty ten, ten problem, który państwa interesował, tak? I te rozmowy, także no nie wiem, tutaj dzieciaki też zwróciły na to uwagę, że, że o, im dobrze było, tak? Że, że...
No tak, to są jakby kumple, którzy się znają od lat i którzy często jakby spędzają ze sobą czas na co dzień i od lat jeżdżą na te same obozy, na, na, ten, na te same kolonie ze sobą, więc tak jakby yy, to nie są ludzie, którzy się przed chwilą poznali, także też środowisko jakby osób, które jakby z zespołem Downa trzyma się razem raczej w Warszawie, więc...
Mhm.
Czy są jakieś pytania jeszcze?
<clears throat> Czy ta e, miłość tego Daniela, to ona też miała zespół Downa, czy nie?
Yy, tak, Maja, Maja też yy, ma zespół Downa. Jeżeli mogę zdradzić, to <laughs> po, po kolonii Daniel wręczył Mai naszyjnik i bardzo się ucieszyła.
Aha. Aha.
Taka jest dalsza część.
Czy są jakieś pytania jeszcze? Nie ma na razie. To jeszcze chciałabym z Filipem porozmawiać chwilę o strapionym mężczyźnie, bo Maciek Buchwald, który jest scenarzystą i reżyserem tego filmu, a którego niestety już nie ma z nami, był wczoraj, zdradził mi, że, że to była o tyle dość nietypowa praca czy spotkanie, bo to ty go po prostu poprosiłeś o to, operator szuka <laughs> reżysera i scenarzysty, no i poprosiłeś Maćka, żeby, żeby tak, żeby wszedł w ten projekt.
Tak, tak, dokładnie tak było. To znaczy Chciałem, no bo to był mój dyplom, znaczy to jest mój dyplom operatorski i nie chciałem robić kolejnej etiudy operatorskiej, że tak powiem, tylko, tylko chciałem zrobić film i też chciałem go zrobić z Maćkiem i on na to poszedł i, i wydaje mi się, znaczy obaj jesteśmy zadowoleni z tego, co wyszło.
Zobaczyłeś scenariusz i, i co?
Tak, tak, zobaczyłem scenariusz i właściwie kupiłem go w całości. No, no, dogadywaliśmy poszczególne rozwiązania, powiedzmy, natomiast zarys cały i, i przekaz właściwie został niezmieniony od, od tego, co Maciek zrobił.
No, a w związku z tym, że to jest twój debiut operatorski, to rozumiem, że zdjęcia tutaj już tylko i wyłącznie twoja rzecz, czy tutaj <laughs> dalej ta współpraca z Maćkiem jakoś postępowała?
Z, znaczy mamy dosyć, znaczy bardzo podobny gust, jeśli chodzi o, o filmy, więc właściwie jak siedliśmy już razem do, do roz, rozpisywania poszczególnych ujęć i w ogóle całej stylistyki filmu, to, to nie przypominam sobie, żeby jakieś tarcia między nami były, tylko, tylko jakby wiedzieliśmy, o co nam chodzi od razu.
A już zostawiając Maćka, bo chciałabym <laughs> zapytać ciebie, jak, jaki, właściwie jaki, w jaki sposób chciałeś przedstawić te zdjęcia, tak żeby ten dyplom po prostu tutaj pokazać.
Tak, tak, jasne. A nie, nie. Znaczy chciałem, żeby to były zdjęcia, które będą, <laughs> będą troszeczkę inne od tego, do czego powiedzmy przyzwyczajają nas e, koledzy ze szkoły, czy taka stylistyka. No, to jest takie dosyć e, wewnętrzne, szkolne, ale jest coś takiego jak taka stylistyka zdjęć szkolnych, filmowych i tak dalej. Chciałem tego jak najdalej uciec i równocześnie zrobić coś, do czego ja jestem przyzwyczajony. E, nie wiem, powiedzmy, że, że na przykład jakoś się nie boję centralnego ustawiania kadru, w sensie, żeby główna postać była na środku, czy, czy takich poziomych panoram, jak, jak są w filmie i no i udało się.
Czyli?
<laughs>
Zastanawiam się, czy może to pytanie wam się wyda zbyt laickie, ale, <laughs> ale nie mam tutaj po prostu tej wiedzy, jak wyglądają na przykład właśnie te zdjęcia szkolne, czy, czy, czy do czego jesteście przyzwyczajeni, ale tak się zastanawiałam, czy um, operator może za pomocą um, zdjęć przedstawić swoje poczucie humoru, um, zwłaszcza tego typu absurdalne poczucie humoru.
Mhm. Myślę, że jak najbardziej i nawet mam nadzieję, że może się trochę to udało zrobić, bo wydaje mi się, że jeśli byśmy to pokazywali, moglibyśmy to pokazać śmieszniej, że tak powiem, moglibyśmy to pokazać zupełnie poważnie i wydaje mi się, że w obie strony nie byłoby, nie byłoby to właśnie tak w pół drogi, a na tym mi najbardziej zależało, żeby <laughs> Żeby to, żeby to była spójna całość, ale równocześnie zróżnicowana i troszeczkę inna niż, niż wszystko, co, co, co widzimy. Nie, nie wiem, czy się wyrażam jasno w tej chwili.
Czy macie Państwo pytania jeszcze? Do...
Tu koleżanka dotknęła bardzo ciekawej rzeczy, że forma filmu, właśnie zdjęcia, sposób pokazywania postaci, wydarzeń, do tego montaż, czyli ta strona wizualna, bardzo wpływają na narrację filmu. I dzięki temu mamy to wspaniałe odczucie, że oglądamy jakiś inny, wyśniony, szalony świat. Wchodzimy w to i, i dzielimy emocje. Natomiast w przypadku takiej bardzo dziwnej parodii Jamesa Bonda, Klossa i czegoś tam jeszcze, bo ja to tak odbierałem, że ktoś się naoglądał i nie mógł się z tego wyleczyć i w końcu postanowił napisać jakiś scenariusz i jeszcze do tego znalazł kolegę operatora, który miał akurat problem, bo musiał znaleźć jakąś produkcję, żeby coś pokazać. No to jest bardziej złożone, dlatego że trzeba z pewną lekkością podejść do tego tematu. I tutaj nie wystarczy cytować, nie wystarczy wciskać jakichś rzeczy zaobserwowanych, tylko trzeba mieć jeszcze własną wizję takiego kina. I tego bardzo zabrakło, bo to powinno być zrobione taką lekką ręką, żebyśmy wiedzieli od początku do końca, że mamy do czynienia, do czynienia z, z parodią, z wariacją.
Znaczy nie zgadzam się zupełnie w tym sensie, że to nie miała być parodia.
A no to w ogóle nie wyszło.
Ani przez... No...
Ale zdjęcia były ciekawe, mimo tego, że, że scenariusz no dużo, dużo tutaj zostawia, do, zostawia, zostaje w tyle za zdjęciami.
Yy... Znaczy nie, chcieli, nie chcieliśmy robić parodii, chcieliśmy zrobić bardziej, powiedzmy, jeśli już mamy to klasyfikować, bardziej taki, oczywiście, że z przymrużeniem oka, ale jednak taki słodko-gorzki film, żeby, żeby powiedzmy widz nie tylko śmiał się z niego, ale żeby też jakoś tak mu kibicował. To nie, to nie miała być taka parodia typu Naga Broń jednak.
Ale gdyby była parodia, to by się lepiej kibicowało.
Strapiony mężczyzna jest bardzo smutny chwilami, jak na przykład zostaje zostawiony przez matkę. <laughs> Zaraz na początku. Czy są jakieś pytania jeszcze do strapionego mężczyzny?
Tak, to ja mam takie pytanie, jak szkoła zareagowała na zdjęcia, skoro one jakby wymykały się z tego szkolnego schematu?
Znaczy nie, nie, nie było jakichś takich reakcji, które teraz miał, mógłbym pamiętać i które byłyby jakoś szczególnie inne. No zaakceptowali je, nie, nie, ale też nie, nie słyszałem jakichś takich właśnie... Nie, nie zostało może dostrzeżone to, że są tak inne.
Ale dyplom jest, tak?
Tak, tak.
To najważniejsze.
No nie wiem.
Będziemy powoli kończyć. Jeśli są jakieś pytania jeszcze, to na nie czekamy. Super.
Oglądając film, to miałam przed oczami film Stuhra Obywatel. Tam też człowiek leży na łóżku szpitalnym i sobie przypomina młodość. Wzorował się pan na tym? Czy, czy tak jakoś...
Znaczy yy, nie, jeśli chodzi jakby o moją działkę, to zupełnie nie.
Aha. A reżyser?
Natomiast wydaje mi się, że jeśli chodzi o scenariusz, to, to Maciek też nie wzorował się na tym.
Mhm. Nie? Dziękuję.
Czekamy jeszcze. A, mhm.
Może to nie będzie takie pytanie do pana, no bo tak ze względu też na publikę trudno, żebyśmy jakieś takie techniczne pytania panu zadawali, ale jak każdy się, nie wiem, dzieli swoimi odczuciami po filmie, to może też się podzielę. Dla mnie ten cały wątek szpiegowski to był jakiś taki wynikający z tego poczucia braku tej męskości, nie wiem, świat wymyślony bohatera, który nagle, nie wiem, postanowił, sam chyba nie wiedząc do końca dlaczego, starać się zbajerować, prawda, lekarkę w szpitalu, twierdząc, że on tu był szpiegiem, że uczestniczył w jakichś niesamowitych misjach, a tak naprawdę być może jego życie no po prostu było takie zbyt szare dla niego, dlatego po, poszedł w ten właśnie świat fantazji. Nie wiem, mam wrażenie, że każda interpretacja no, jak jest, jest powiedzmy dopuszczalna.
No myślę, że każda. <laughs> Natomiast no nie wiem, ja, ja tego tak nie interpretuję, ale cieszę się, że, że pan ma inne zdanie i to, to chyba też o to chodziło nam, tworząc film.
To jak ty interpretujesz? Brak męskości, czy nie? <laughs>
Nie, znaczy, nie, ja to interpretuję, że on rzeczywiście był tym szpiegiem i że, że tylko po prostu miał pecha.
Proszę Państwa, powoli kończymy. Myślisz, że w przyszłości też będziesz wybierał reżysera sobie?
Czemu nie? <laughs> Ale, ale nie, nie, nie wiem. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
Proszę Państwa, bardzo dziękujemy. To był drugi blok spotkań po drugim, drugie spotkanie po drugim bloku krótkich metraży na trzydziestym piątym Festiwalu Filmowym Młodzi i Film w Koszalinie. Anastazja Dąbrowska, Robert Lis, Filip Lewiński. Bardzo Wam dziękujemy i dziękujemy Państwu.